Cześć wszystkim! Opowiem wam historię o Kindze i jej problemach z kartą płatniczą. Kinga to zapracowana mama, zawsze w biegu. Na co dzień korzystała z karty do wszystkiego. Zakupy, paliwo, nawet opłaty za szkołę dla dzieci. Pewnego dnia stało się coś niespodziewanego. Kinga poszła zapłacić za zakupy i spróbowała ponownie. Kindze zrobiło się słabo. Wiedziała, że ma wystarczająco dużo pieniędzy na koncie. Pobiegła do domu, a dzieci Emma i Leo za nią. Następnego dnia mieli wycieczkę szkolną, a Kinga musiała zapłacić za bilety przez internet. Z rosnącym niepokojem zalogowała się na swoje konto bankowe. Wszystko wyglądało normalnie, ale jej karta po prostu nie działała. Zadzwoniła do banku. Po długim oczekiwaniu dowiedziała się, że doszło do naruszenia bezpieczeństwa. Jej karta została zablokowana dla jej bezpieczeństwa. Kinga poczuła dreszcz na plecach. Emma i Leo patrzyli zaniepokojeni. Nie rozumieli, dlaczego nie mogą jechać na wycieczkę. Kinga czuła się bezradna. Musiała wytłumaczyć dzieciom, że czasami tak się po prostu dzieje. Ostatecznie Kindze udało się rozwiązać problem z bankiem, ale wycieczka przepadła. To była trudna lekcja dla wszystkich. Pamiętajcie więc, żeby zawsze mieć plan awaryjny. Nigdy nie wiadomo, kiedy technologia może nas zawieść. Dzięki za oglądanie.
Ten film jest do Twojej dyspozycji. Możesz go swobodnie kopiować, pobierać i udostępniać we wszystkich Twoich mediach społecznościowych, aby szerzyć wiedzę na temat wartości gotówki. Edukacja w tym zakresie jest niezwykle ważna, a Ty możesz pomóc innym zrozumieć, jak ważne jest używanie gotówki i uniezależnienie się od technologii. Podziel się teraz tym przesłaniem z innymi. Razem możemy budować bardziej świadome społeczeństwo gotowe stawić czoła wszelkim globalnym wyzwaniom.